Drugie, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, przyjęcie.
W piątek szesnastego listopada odbyła się dziewiętnasta sesja Rady Gminy Przeworno. W trakcie jej trwania radni przyjęli uchwałę określającą wysokość stawek podatku od nieruchomości, która wejdzie w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Uchwała zawiera następujące stawki podatku od nieruchomości. Od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób sklasyfikowania w ewidencji gruntów i budynków osiemdziesiąt groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. Pod jeziorami zajętych na zbiorniki wodne, retencyjne lub elektrowni wodnych cztery złote pięćdziesiąt jeden groszy od hektara powierzchni. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego trzydzieści osiem groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. Od budynków lub ich części mieszkalnych siedemdziesiąt groszy od metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej dwadzieścia jeden złotych od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym dziesięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Związanych z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej, zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń cztery złote czterdzieści groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Od pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego sześć złotych czterdzieści groszy za jeden metr kwadratowy powierzchni użytkowej. Od budowli dwa procent ich wartości. Podczas sesji określono również stawki podatku od środków transportowych na rok dwa tysiące trzynasty. Tabelę ze stawkami będzie można zobaczyć już niedługo na stronie gminy Przeworno. Obniżono również średnią cenę skupu żyta do celu wymiaru podatku rolnego za okres pierwszych trzech kwartałów dwa tysiące dwunastego roku, wynoszącą siedemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt sześć groszy za jeden kwintal, do kwoty sześćdziesięciu złotych za jeden kwintal, co daje sto pięćdziesiąt złotych zamiast stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych i sześćdziesięciu pięciu groszy za jeden hektar przeliczeniowy.